Dzień dobry, witajcie w nowym odcinku programu Ostoja Inspiracji. Dzisiaj znajdujemy się w studiu Kacpra Orzechowskiego, nowym studiu, które od niedawna funkcjonuje w Wolsztynie. Myślę, że znajdujemy się w nim dlatego, że jest w nim jeden z najmłodszych fryzjerów w naszym regionie. No, jak wspomniałem, Kacper Orzechowski. Cześć, witaj.
Witajcie wszyscy, cześć.
Kacper, ta twoja przygoda z fryzjerstwem trwa dość krótko. Gdzie jest jej początek?
Jej początek tak naprawdę był na 15 urodzinach, gdzie kupiłem sobie pierwszą maszynkę, pierwsze nożyczki i tak z filmików na YouTubie uczyłem się strzyc na swoich kolegach.
Czy z filmików na YouTubie można się nauczyć wszystkiego od podstaw?
Myślę, że tak. Myślę, że czegoś idzie się nauczyć. Jest teraz na pewno tego o wiele więcej niż jak ja zaczynałem. Dla chcącego nic trudnego, mi się wydaje.
Ale skąd akurat zainteresowanie włosami? Bo no nie jest to jakby taka częsta pasja.
No tak naprawdę zaczęło się moje zainteresowanie od pierwszej wizyty w barbershopie, gdzie zachwyciłem się tym wszystkim, co się dzieje i cały czas podążałem za tematem, gdzie szukałem informacji w temacie branży, w temacie włosów.
Ta branża dzisiaj się mówi barber, kiedyś się mówiło po prostu fryzjer. Ja też chodzę do fryzjera, ale widzę, że powstaje coraz więcej barberów. Jaka jest różnica pomiędzy fryzjerem a barberem?
Powiem szczerze, że dla mnie nie ma to żadnej różnicy i barber jest tak naprawdę moim zdaniem tylko anglojęzyczną nazwą. Myślę, że wszyscy jesteśmy fryzjerami tak naprawdę <laughs> męskimi.
Czyli wszystko się sprowadza do włosów ostatecznie.
Dokładnie.
Czy jak połknąłeś tego bakcyla związanego z fryzjerstwem, widziałeś, co dzieje się w tym salonie fryzjerskim, to co najbardziej ciebie tam kręciło? Ta zmiana stylizacji, czy po prostu możliwość jakby wpływania na wygląd drugiej osoby?
Myślę, że najbardziej możliwość wpływania na wygląd drugiej osoby, że można tak naprawdę zmienić sposób funkcjonowania, sposób życia fryzurą i komfort osobisty, sprawić, że można się lepiej czuć w swojej fryzurze samym ze sobą, no to jest coś, co mnie na pewno kręci, przez co bardzo lubię strzyżenia.
I kiedy przychodzą do ciebie klienci, bo rozumiem, że jest już ich trochę, wracają, co mówią, jak widzą efekt końcowy twojej pracy?
No ja to tak naprawdę nazywam efektem wow, gdzie dla mnie każdy klient musi, jakby muszę zauważyć u tego klienta ten efekt. Jak nie on mówi, no to ja sam muszę wyczuć ten efekt. Nieraz tak naprawdę może być to po prostu inne strzyżenie grzywki, ale to musi właśnie być ten efekt końcowy, który...
Którego...
Tak, dokładnie. I to lubię.
Czy zdarzają ci się tacy klienci, którzy przychodzą, mówią, no ja tylko tutaj z boku, z tyłu maszyneczką poproszę i koniec.
Jasne, że się zdarzają. Różni ludzie przychodzą. Jakby ja z każdego próbuję wyciągnąć jak najwięcej i podejść do sprawy profesjonalnie.
Czy też mówiłeś o tym wcześniej, jak żeśmy rozmawiali, że zaczynałeś jakby strzyżenie nie na jakichś sztucznych manekinach, tylko już normalnie na znajomych.
Dokładnie.
Czy zdarzały się jakieś wpadki na tym początku, że nie wiem, coś wyszło krzywo, ktoś był niezadowolony, czy też od razu jakby było czuć, że masz rękę do fryzjerstwa?
Tak naprawdę każdy z nas popełnia błędy w każdym momencie, w każdej jakby, w każdym miejscu swojej kariery, więc no cały czas je popełniamy, ale właśnie chodzi o to, żeby się uczyć na tych błędach, nie?
I teraz no, uczysz się bardzo dużo, no bo o tych szkoleniach i kursach też za moment chciałbym porozmawiać, ale interesuje mnie taka rzecz, przychodzi do ciebie jakaś osoba, mówi, chcę zmienić design. Skąd ty czerpiesz inspirację? Z rozmowy z tą osobą, z tego, jakie są obecnie trendy? Skąd się biorą pomysły na te nowe wyglądy?
Głównie wpływają na to social media i grupki.
fryzjerskie, barberskie, gdzie wymieniamy się swoimi doświadczeniami, gdzie wymieniamy się inspiracjami, jak i jakieś targi, eventy barberskie, na które jeżdżę praktycznie na każdy i tam czerpię inspiracje, jak i też udzielam takich pokazów.
Czyli to jest, rozumiem, całe środowisko zorganizowane wokół włosów.
Dokładnie.
Czy łatwo jest jakby wniknąć w to środowisko?
Kiedyś, jak ja zaczynałem, to tych ludzi, którzy starali się gdzieś wejść wyżej w tą branżę, było znacznie mniej. Teraz już te grono jest, wydaje mi się, że dosyć duże i jest coraz ciężej, ale te eventy wszystkie są w taki sposób, że starają się pchać tych młodych, młodych tak naprawdę można powiedzieć, że artystów, gdzie mają szansę na pewno się gdzieś tam wybić, więc
Mhm. Czy uznałbyś zawód fryzjera jako taki, który dzisiaj staje się zawodem artystycznym?
myślę, że tak. No, jeżeli nie jest to fryzjer, gdzie tylko po prostu podcina boki, gdzie próbuje coś z tych włosów rzeczywiście wyczarować i coś robić więcej niż tylko strzyżenie boki maszynką, to myślę, że tak.
Mhm. Mówiliśmy o tym początku twojej historii. Ona zaczyna się w Wolsztynie, czy...
Tak.
Bo zostałeś jakby w Wolsztynie, masz tutaj swój salon, a tak naprawdę jest też wiele dużych miast, w których można taki salon otworzyć.
No racja. Ja na przykład każdemu powtarzam, że Wolsztyn to jest idealne miejsce dla mnie, ponieważ ja lubię spokój, lubię ciszę. W pracy przebywam z dużą ilością osób. Ja lubię pójść do lasu, nad jezioro, a mamy tego trochę tutaj w okolicy, za co bardzo to miejsce lubię. Na eventach, czy jak się spotykam z ludźmi z branży, często dostaję pytania, czy czemu nie do dużego miasta, czemu, właśnie dlaczego.
Czy nie jestem jedynym, który o to pyta?
Tak, ale ja im zawsze odpowiadam, że Wolsztyn to jest miasto pełnych młodych ludzi, gdzie jakby próbują wyrazić siebie, gdzie oni podążają za tą modą. Jest dużo studentów, którzy gdzieś tam cały czas w tych wielkich miastach żyją tą wielką miejskością. I jakby mogę się tutaj rozwijać, mogę tutaj tworzyć sobie na tych modelach, czy to są długie włosy, czy krótkie. Ludzie są bardzo otwarci na różne rzeczy, więc
Czyli można powiedzieć, że wysondowałeś rynek przed startem.
tak.
<clears throat> Ale nie masz takiego odczucia, że jednak jest jakaś konkurencja, no bo powstało kilka salonów w ostatnim czasie. Czy to jakoś wpływa na twoją branżę, czy raczej masz już klientów takich polecanych, że ta reklama idzie pocztą pantoflową?
No to jest trochę Jakby to powiedzieć, ja robię swoje. Każdy z nas, każdy z konkurencji myślę, że robi swoje i dla każdego znajdą się klienci. Ja się cieszę, że mogę mieszkać w Wolsztynie i obcinać mieszkańców i mnie to cieszy. A
Czyli każdy ma swoją grupę, rozumiem.
każdy ma swoją, tak.
Jesteśmy w twoim studiu, no studiu w wieku lat 20, studio w wieku lat 20, no to już jest jakiś wyczyn, ale rozumiem, że tutaj jakieś wsparcie bliskich wchodzi też w grę, jeżeli chodzi o stworzenie tego no, niezwykłego miejsca.
Jasne, na pewno od rodziców dostaję duże wsparcie odnośnie przygotowania tego wszystkiego. No, było trochę roboty.
Czyli i od rodziców zaczęła się przygoda z fryzjerstwem i też dzięki rodzicom no, mamy chociaż te piękne elementy, o których mi mówiłeś przed rozmową, które wykonał twój tata.
Dokładnie. Pewne elementy tego pomieszczenia właśnie wykonał mój tata, które wyglądają naprawdę nieźle.
Kiedy był oficjalny start tego studia?
16 grudnia. Wtedy odbyła się impreza właśnie na otwarcie.
Nie pytam o szczegóły imprezy, ale no to mamy już jakiś obraz kilku miesięcy, no prawie 9, tak? Jak oceniasz taką działalność? No bo to też jest firma, to też jest przedsiębiorstwo.
Dokładnie, no. Był to na pewno intensywny czas, gdzie codziennie pracowałem. Tak naprawdę myślę, że prowadzenie takiego biznesu to jest start się zaczyna tak naprawdę już od obudzenia się, od wstania z łóżka, to już praktycznie działam cały czas, strzygę, tworzę, bo co mogę powiedzieć, to, że jak strzygłem dla siebie w pokoju swoim, swoich znajomych, czy też tam rodzinę, to mogłem się rozwijać pod kątem artystycznym, mogłem sobie robić.
Mhm.
Teraz jakby się to trochę zmieniło, ponieważ muszę być jakby przedsiębiorcą, jeszcze w dodatku staram się być tym artystą, gdzie jakby spełniać się w tych dwóch rzeczach.
Nie można to połączyć?
Myślę, że ciężką pracą da radę.
Bo z jednej strony, tak jak mówiliśmy, te fryzury to jest jakiegoś pewnego rodzaju artyzm, ale z drugiej są też konkretne oczekiwania klientów, tak? Czyli nie zawsze możesz sobie pozwolić, rozumiem, na taką własną inwencję.
Tak.
Czy nie przygniata cię taka przedsiębiorczość jednak?
No, no.
To zderzenie jakby z takim...
Jest trochę zderzenie, ponieważ no, jest tego czasu o wiele mniej niż kiedyś.
Dzisiaj jakby rozwijasz się w tym kierunku tego fryzjerstwa, uczestniczysz w tych szkoleniach. Rozumiem, że edukację gdzieś tam zakończyłeś, czy uczysz?
Tak, zakończyłem szkołę zawodową.
Na tym kierunku.
Na kierunku jako fryzjer.
Czyli to jest wszystko przemyślane gdzieś tam.
Tak.
Wrócimy do naszej rozmowy po przerwie, bo będę chciał jeszcze zapytać o te szkolenia, natomiast widzów informujemy, że chcielibyśmy też pokazać trochę studio od kuchni, bo Kacper nie jest w tym studiu sam, ma też świetnych współpracowników, więc zobaczcie, jak wygląda praca tego studia na co dzień, a my za chwilę wracamy. Witamy po przerwie i teraz chciałbym pogadać o tych szkoleniach trochę i tych kursach, w których bierzesz udział. Jak wyglądają takie szkolenia, takie zajęcia, w których uczestniczysz?
W których uczestniczę. No przeważnie to... Kurde.
Co?
Też się zaskoczyłem się trochę. Nie wiem, jak ja mam to opowiedzieć.
Wprost. Dobra, to jeszcze raz, tak? Mogę zadać.
Mnie jeszcze coś ciekawi.
Tak?
A jak na przykład no naprawdę krzywo, nie wiem, okaże się, że krzywo ktoś jest tam ścięty albo krzywo go zetniesz, to co wtedy robisz? Przecież nie dokleisz go.
No to co muszę?
Co? A ty w ogóle ścinasz nożyczkami, czy faktycznie maszynką?
Tak i tak.
Aha.
Nie, dobra.
Dobra, już ten? Zebraliście się? No co?
Nie, bo ja nie wiem właśnie, jak to z tymi szkoleniami powiedzieć.
Inaczej sformułuję pytanie.
Nie, no mów, po prostu mów, że no przecież ty masz tych szkoleń masę.
No tak.
Ile razy? Od kiedy zacząłeś szkolenie?
A to mam tak po prostu prosto powiedzieć, że co on...
Tak.
Tak, po prostu.
Tak. Wiesz, ile szkoleń przechodzę?
Normalnie tak jakby się...
Normalnie mów, żeby tak jak ja ciebie widzę i tutaj to, co tutaj Kuba też opowiada, no to jest, to i patrząc na te w ogóle wszystkie tutaj dyplomy i tak dalej, no to ja mam wrażenie, że ty, nie wiem, w każdym miesiącu jesteś na jakimś szkoleniu, tego jest dużo, was zasypują tymi pewnie szkoleniami.
Mhm.
Jak ty je teraz dobierasz? No, czy tam wybierasz każde, czy idziesz na każde, bo faktycznie można się coś tam ciekawego dowiedzieć.
Mhm.
Są ludzie, nie wiem, może z kraju, ty znasz jakichś mistrzów, o których my nawet nie mamy pojęcia.
Okej. Mhm.
Dawaj, Kacper, to wszystko opowiedz mi.
Okej, to zadaję pytanie, tak?
A naszym gościem jest Kacper Orzechowski. Witamy po przerwie. Za tobą są liczne dyplomy.
Witam.
Pewnie nie wszystkie, które masz. Za co to są dyplomy?
Dyplomy to są za różne zawody, jak i szkolenia, które odbyłem w swojej drodze.
Która trwa, jeżeli mówimy o tych zawodach, na czym polegają takie zawody fryzjerów?
Zawody to przede wszystkim jest dany temat, temat konkurencji, który sobie wybieramy, w którym możemy uczestniczyć. Są rozłożone stanowiska,
I rozumiem, że każdy z fryzjerów tam jakby ma swoje stanowisko, swój temat, wybiera tej fryzury i nie, na czas jakby to się odbywa, czy...
Tak, no na czas.
I tobie udało się zdobyć wysokie lokaty, rozumiem, na takich...
Tak, tak.
I gdzie takie zawody się odbywają? W większych miastach? Czy...
Przeważnie w większych miastach, w trakcie jakichś eventów przeważnie.
I to jest, zdobywanie takich dyplomów jest, czy jakby podbija twój prestiż jako osoby wykonującej zawód fryzjera?
Myślę, że tak, chociaż tak.
Podbija, po prostu.
Nie, bo to jest ogólnie temat, których nie lubię, te zawody ogólnie.
<laughs> Nie lubisz zawodów, a czemu?
<laughs> Nie chciałbym tego mówić.
Ja nie mogę.
Dobra, zawody zostawiamy.
Tak.
Znaczy ja uważam, że to jest jakieś osiągnięcie, fajnie, że, bo to są jakby takie, rozumiem, też można powiedzieć certyfikaty jakichś umiejętności potwierdzających dla mnie.
Tak, no.
Natomiast bierzesz też udział w typowych szkoleniach. Jak istotne są jakby szkolenia w takiej drodze zawodowej, którą podążasz?
No myślę, że jest to coś najważniejszego chyba w tej branży. Jeździmy po różnych szkoleniach do różnych osób, czerpiemy od nich inspiracje, bierzemy sobie jakiś kawałek ich umiejętności, ich osób i dokładamy do swojego warsztatu. Jeździmy, wymieniamy się umiejętnościami. Naprawdę fajna sprawa.
I ile takich szkoleń odbywasz gdzieś tam miesięcznie, rocznie? Czy to jest jakby dużo?
W zależności, co się pojawi w ofercie, kiedy jakby przyjeżdża jakiś ciekawy fryzjer do Polski, czy właśnie Okaże się jakaś okazja.
Masz 20 lat, te doświadczenie jeszcze nie jest tak bogate pewnie jak niektórych fryzjerów, natomiast już szkolisz kolejnych. Jak to się zaczęło, że jesteś już też szkoleniowcem?
Dokładnie. Przyszedł czas, gdzie zacząłem dostawać wiadomości odnośnie szkoleń i po prostu spróbowałem. Zacząłem robić te szkolenia. Zaczęło być coraz więcej chętnych. Z każdym pokazem, z każdymi zawodami tych szkoleń jest coraz więcej.
Czyli po prostu ludzie zaczęli pytać, tak? Widzieli twoje osiągnięcia i pytali.
Dokładnie.
I gdzie te szkolenia się odbywają?
Są to szkolenia wyjazdowe, są to szkolenia u mnie w salonie. Aktualnie powstaje plan, gdzie będę otwierał akademię również, więc
Akademia.
w której będzie się znajdowało więcej stanowisk fryzjerskich i będzie można robić też grupowe szkolenia
Gdzie ta akademia będzie się znajdować?
z tyłu tego pomieszczenia.
Czyli biznes się jakby rozwija, tak?
Dokładnie.
To wszystko. Czyli nie tylko już jakby strzyżenie, ale no po niespełna roku już kolejne plany się realizują. Zaczęliśmy wcześniej wątek tych pozostałych pasji twoich. Czy są też jakieś artystyczne twoje zainteresowania?
Myślę, że w sumie nie wiem, czy wędkarstwo jest <laughs> artystyczne, ale na pewno można się trochę zrelaksować gdzieś tam i
Nie, artystyczne chyba nie. Czyli w sumie jest to spójne z tym, że lubisz tą ciszę i spokój.
tak, dokładnie. Lubię ciszę i spokój <laughs> bardzo.
A jak łączysz tą swoją lubość do tej ciszy i spokoju z salonem, w którym jednak przewijają się klienci, toczą się rozmowy, bo salon to też jest takie pewne centrum rozmów.
No właśnie wtedy akurat po całym tygodniu muszę po prostu odizolować się trochę od tych ludzi i <laughs> przebywać trochę z rybami chyba. Po prostu tak.
Czyli spokój i natura.
Tak, dokładnie, spokój i natura.
Powiedziałeś o tym, o tej akademii, to co robisz jakby się rozwija, czyli są jakby, rozumiem, dobre perspektywy. Czy to jest jakby to, w czym się czujesz w życiu najlepiej? Czy to będziesz dalej kontynuował?
Tak, myślę, że strzyc będę do momentów, kiedy tylko będę mógł. No jest to na pewno sens mojego życia i chcę w to iść.
Na chwilę jeszcze przerwiemy tę rozmowę, ponieważ chcielibyśmy pokazać też widzom dalszą część kulis jakby funkcjonowania studia Kacpra i za chwileczkę wracamy.
Wracamy po drugiej przerwie naszego programu, które robiliśmy świadomie, żeby pokazać też trochę studio, które współtworzysz od kuchni, bo to nie jest tylko studio fryzjerskie. Chciałbym, żebyś jakby wymienił osoby, które na co dzień w tym miejscu z tobą są, które ciebie wspierają i które stanowią dla ciebie inspirację.
No okej, no ekipę mamy dosyć dużą, ponieważ ja zajmuję się fryzjerstwem w tej części. Za moimi plecami znajduje się pomieszczenie, w którym działa Mikołaj ze swoją ekipą.
I można sobie zrobić tatuaż.
I można sobie <laughs> zrobić tatuaż. No, robią coś niesamowitego. I trochę tych rzeczy mam tutaj na sobie od ręki Mikołaja. Jest Sandra, która ze mną strzyże obok na fotelu. Jest Asia, która strzyże <laughs> również na drugim fotelu. I są dziewczyny. Jest Ala, menadżerka, i jest Jula od piercingu, jest Bartek, który również tatuuje, jest Czarek, więc no jest tutaj fajna atmosfera, jest na pewno przyjemnie.
No, czyli osób jest dużo. Rozumiem, że osób chętnych, żeby korzystać jakby z tego studia jako całości nie brakuje
Tak. Na pewno to fajnie żyje sobie swoim życiem.
i nabiera pędu, jak rozumiem.
Tak.
Czyli czego tobie życzyć na koniec?
Nie wiem, zdrowia.
Życzymy nie tylko zdrowia, życzymy tego, żeby ta działalność się rozwijała, żebyś ty pozostał pasjonatem takim, jakim jesteś, albo jeszcze większym. I oczywiście pozdrawiamy razem wszystkich twoich współpracowników i tych, dzięki którym jesteś w miejscu, w którym jesteś.
Tak jest.
Zgadzasz się.
Tak, <laughs> dokładnie.
Kacper Orzechowski był gościem tego odcinka programu Ostoi Inspiracji. A jeszcze zaskoczymy Was być może za tydzień lub dwa, bo jeszcze do tego studia wrócimy. Do zobaczenia.
Dzięki bardzo.